Dyskutując o lidze, nie sposób nie wspomnieć o Polonii Warszawa. Gdzie są banknoty Królu Złoty, czy jakoś tak, wizerunek,
Ta druga strona była ciekawsza tej koszulki.
czyli świnia, wieprz z głową prezesa, właściciela Ireneusza Króla, co, co świadczy o tym, jakie...
Królowie przy Wieprzokról?
No nie wiem, w, każ- w każdym razie to, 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 to jest dowód na to, jak zawodnicy w tej chwili traktują i odbierają samego prezesa, właściciela, jak i słowo, jak, którego nie próbował nawet dotrzymać przez, przez ostatnie tygodnie.
<laughs> Nie wiem.
Szkoda klubu z ponad stuletnią tradycją. Pytanie tylko, co dalej z zawodnikami. Teraz wyobraź sobie, że jesteś prezesem czołowego polskiego klubu, których masz do wyboru trzech piłkarzy Polonii. Kogo byś wziął?
Na pewno Przybecki, na pewno
Przybecki za szybkość, za młodość, za perspektywę, jaką ma przed sobą?
Wszołek. Oczywiście, że to jest podobnie sytuacja, podobna sytuacja z Wszołkiem. No, Wszołek miał teraz powiedzmy tą rundę bardzo słabą, generalnie rzecz biorąc, ale to jest mimo wszystko jakby bardzo perspektywiczny zawodnik, który, nie wiem, wydaje mi się, to bez, nawet bez dwóch zdań bym go brał, bo wiadomo, że to jest kryzys ten minie, za chwilę minie. To myślę, że bardzo szybko, jeśli trafi do normalnego zespołu, normalnie popracuje, skoncentruje się na, na grze, no to myślę, że z niego spokojnie jeszcze będziemy mieli pożytek nie tylko w, w lidze.
Mhm. A czwarty?
Trzeci.
Trzeci piłkarz.
Trzeci piłkarz też jest, nie wiem, jest, jest, jest chociażby Kiełb jeszcze na pewno. Todorowski. Myślę, że też taki piłkarz, który, który
Pazio. Podoba ci się ten piłkarz?
Pazio tak, to też myślę, że to jest spokojnie zawodnik też rozwojowy. Na pewno też teraz ta, ta końcówka taka może nie była najlepsza w jego wykonaniu, ale to też moim zdaniem zawodnik, który ma, ma możliwości i ma potencjał. Także tutaj ja myślę, że wielu piłkarzy jest w Polonii, można spokojnie w ciemno wyciągać tam pół składu praktycznie.
Czyli co, ci piłkarze mogą być spokojni, bo widziałem łzy w oczach bardziej chyba w trosce o to, co stanie się z klubem, niż o swoją przyszłość. Oni spokojnie znajdą robotę.
Myślę, że tak. Myślę, że jakby Polonia pokazała jesienią, w wielu spotkaniach na wiosnę także, że tam jest naprawdę potencjał jakby piłkarski, to ci zawodnicy mają i myślę, że bez najmniejszych problemów pewnie znajdą sobie pracodawcę.
Spotkamy się z Państwem w, we wtorek. To będzie relacja z gali Ekstraklasy, podsumowania tego, co wydarzyło się. Będziemy, Tomku, tam.
Znaczy ja będę, nie wiem, ty też będziesz?
Wybieram się, <laughs> wyobraź sobie, i zapraszam Cię do takiego naszego aranżowanego studia. Tam sobie porozmawiamy i wtedy zapytam Cię o podsumowanie sezonu. Wytypujemy najlepszego piłkarza, ale też te, po drugiej stronie spróbujemy znaleźć tego, któremu się nie powiodło w minionych rozgrywkach, odkrycie. No, co sobie tylko wymarzysz, przygotuj kategorię, dobrze?
Mhm, dobrze.
Tomasz Łapiński był moim gościem, Przemysław Iwańczyk.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam na ostatnią kolejkę, to w niedzielę drugiego czerwca, a później we wtorek na nasze podsumowanie sezonu.